Mija 100 lat, od kiedy fryzjer po raz pierwszy obciął aktorce długie włosy i z nich ułożył nowatorską fryzurę. A był to urodzony w Sieradzu Antoni Antoine Cierplikowski. To on wylansował styl chłopczycy. W rodzinnym mieście tego najwybitniejszego w historii fryzjera odbył się pierwszy festiwal fryzur Open Hair Festival.
Dzisiaj zaprezentuję Państwu kolekcję pod tytułem Paryż 1204. Będzie połączenie ruchu ulicznego z wyszukanymi formami od haute couture.
Stylizacją mistrzyni świata we fryzjerstwie poddały się gwiazdy i jak się okazało, elegancka fryzura nie zawsze powstaje w trudzie.
Moja stylizacja trwała dokładnie pół minuty.
To jest fantastyczne, no, jest zabawa, są kiełbaski, jest mnóstwo ludzi. Ludzie dopisali w tym roku, naprawdę, jest bardzo fantastycznie, naprawdę.
Ja tak naprawdę to bardzo, bardzo lubimy różne metamorfozy i lubimy się przebierać. Tutaj wydziwione, fajne fryzury i bardzo się cieszymy, że mogliśmy wziąć w tym udział.
Fryzury odpowiednie na pokazy rzadko sprawdzają się na ulicy. Nas więc bardziej interesuje, jakie będą modne jesienią.
Na ten sezon szczególnie modna jest krótka fryzura. Koloryzacja bardziej stonowana, bardziej naturalne odcienie. Przy fryzurach takich awangardowych oczywiście gdzieś w grzywce może się pojawić drugi odcień.
Patron festiwalu Antoine czesał m.in. Josephine Baker, Brigitte Bardot czy Edith Piaf.